Witamy bardzo serdecznie. Tutaj z tej strony Kabaret Hrabi.
Cześć.
Chcielibyśmy wszystkich Was zachęcić.
My z definicji witamy serdecznie.
Witamy serdecznie i z definicji zachęcamy do wsparcia. W tym momencie zachęcamy do wsparcia Ruchu Młodzieży Salwatoriańskiej.
Oni są w porządku, naprawdę.
Jeszcze raz, Ruch Młodzieży Salwatoriańskiej, nie żadnej innej. Znaczy
Bo oni robią takie różne fajne imprezy i my właśnie jesteśmy na takiej jednej imprezie, to jest Forum Młodych.
Wakacje, tak. I to już od wielu lat przyjeżdżamy tu.
W Dobroszycach.
Chyba z piąty raz tu jesteśmy.
I cały czas jest w porządku.
Cały czas chętnie przyjeżdżamy, wracamy, jest super.
jesteśmy w Dobroszycach i w tym roku też właśnie w tym momencie jesteśmy w Dobroszycach.
Jakbyście...
Ale oni robią to nie tylko w Dobroszycach, oni są wszędzie.
Tak jest. A jakbyście chcieli
Ferie, wakacje.
Zwariować można.
czegoś więcej się dowiedzieć, to w takim razie wskakujcie na stronę www.rms.sds.pl.
Poza tym tutaj jeszcze taka sytuacja jest, że po prostu to jest takie hasło, oni wszystko działają pod hasłem wierzymy w ciebie.
Oni mają hasło, tak.
Wiadomo o co chodzi.
I to podobno jest dwuznaczne. Ja nie odnajduję tej drugiego znaczenia.
Później ci wytłumaczymy.
Ja odbieram jednoznacznie tej dwuznaczności. Albo... Tak jest.
Ja nie chcę tego analizować teraz głośno, ale ja odbieram to bardzo jednoznaczno, dwuznacznie.
Ale te ich spotkania są naprawdę bardzo, bardzo, są bardzo.
Co my robimy tutaj? My tu występujemy. Dzisiaj będziemy grać program także o. Zagraliśmy tu prawie wszystko, co dało się zagrać i będziemy jeszcze grać też, co się da zagrać.
Coś, co się da zagrać. A jak nam zabraknie, to chyba zagramy nawet to, czego się nie da zagrać.
A
Na kredyt zagramy.
tu mam chusteczkę irchową i chciałabym w tym momencie też powiedzieć taką ważną rzecz, że wspomagajcie, bo nie tylko chodzi o wspomaganie myślą, mową, ale też uczynkiem i...
Żebyście wspomagali.
I zaniedbaniem nie.
Zaniedbaniem nie. No nie.
<laughs> Nie, nie wspomagajcie zaniedbaniem. Właśnie zadbajcie, zadbajcie.
Modlitwą. Modlitwą pomagajcie.
Można i pieniądzem zadbać. O co chodzi? Są to spotkania, na które młodzież, niekoniecznie salwatoriańska, może przyjechać na spotkanie, nie musi się salwatorianić.
Najlepiej wszystkim naraz. Jezuicka młodzież może
Nie musi być zaraz
Już nie wymieniaj wszystkich.
przyjechać, dominikańska.
salwatoriańska. Każda młodzież. Chodzi o to, że młodzież może przyjechać i te spotkania są za darmo.
<laughs> Ale taka niezrzeszona też w ogóle.
Możą się tu spotkać, obejrzeć, przeżyć, wszystko za darmo. Ale żeby było za darmo, to ktoś to musi postawić.
A wiecie, co to znaczy? No właśnie.
Namawiamy, postawcie trochę tym ludziom.
To nie znaczy, że jak za darmo to nie jest wartościowe, wręcz przeciwnie.
Kończmy to już, proszę Państwa.
Tak.
Jeszcze raz, Ruch Młodzieży Salwatoriańskiej, to wszystko, co my...
Na Facebooku też, RMS.
www.rms.sds.pl.
A
Kara.
Tam się wszystkiego dowiecie.
przede wszystkim na Facebooku też mają swoją stronę. Wspierajcie, zachęcamy, idziemy występować.
To mówiliśmy my, kabaret Hrabi.
Kabaret Hrabia.
Musimy kończyć, bo nam się kończy tlen.
Kabaret Hrabia.
Ciao.